Dzień dobry, Hubert Jach. Witam bardzo serdecznie w kolejnej wakacyjnej odsłonie rodzinnego serwisu informacyjnego. Od września jeszcze więcej uczniów w jednej klasie. Polacy masowo składają wnioski o wyprawkę szkolną. TatoNet organizuje WarszTaty i zaprasza ojców z dziećmi do wspólnej przygody. Jaki jest obraz polskiej rodziny oczami rodziców? Czy w ogóle warto mieć dzieci? Mamy badania naukowe na ten temat. Od września szkoły mogą być przepełnione. Wejdą w życie nowe przepisy zobowiązujące dzieci z Ukrainy do uczęszczania do polskich placówek. Dotychczas wiele z nich realizowało obowiązek szkolny zdalnie na Ukrainie. Rząd przymusza dzieci ukraińskie do zapisania się do polskich szkół pod rygorem grzywny dla rodziców. Ponadto, jeśli nie będzie ich w polskim systemie, nie będą otrzymywać osiemset plus. Od września ministerstwo zwiększyło limit uczniów w klasie, który dla nauczania początkowego będzie wynosił dwadzieścia dziewięć osób w jednym oddziale. Nie ma za to limitów dla starszych roczników. Grozi to przepełnieniem klas i problemami z zapewnieniem komfortowych warunków nauki dla wszystkich. Rząd nie przygotował jeszcze planu adaptacji dzieci z Ukrainy, które do tej pory uczyły się w zupełnie innym systemie. Będziemy szczegółowo przyglądać się skutkom tych działań. ZUS zasypany wnioskami o wyprawkę szkolną. Polska Agencja Prasowa informuje, że rodzice złożyli od pierwszego lipca niemal siedemset tysięcy wniosków o świadczenie w wysokości trzystu złotych, mające pomóc w zakupach przed rozpoczęciem roku szkolnego. Przysługuje ono każdemu uczącemu się dziecku w wieku od siedmiu do dwudziestu lat. Jeśli dziecko ma orzeczenie o niepełnosprawności, to może otrzymać wsparcie do dwudziestego czwartego roku życia. Rodzice składają wnioski tak szybko, ponieważ im wcześniej złoży się wniosek, tym szybciej zostaną wypłacone pieniądze. O świadczenie można ubiegać się do końca listopada za pośrednictwem aplikacji M ZUS, przez bankowość elektroniczną lub na portalu Empatia. Więcej szczegółów o programie trzysta plus na Polskim Forum Rodziców. Link w opisie. Połowa wakacji za nami, a to dobry czas, by przeżyć niezapomnianą przygodę. TatoNet zaprasza na WarszTaty. Na stronie inicjatywy czytamy, że ojcostwa można się nauczyć, a w pełnieniu roli ojca mogą nas skutecznie wesprzeć inni mężczyźni. Idealną okazją do takiego spotkania jest udział w wielkiej przygodzie taty i dziecka. To nie tylko aktywny wypoczynek, ale też kilkudniowa survivalowa przygoda ojców z dziećmi w różnym wieku. Dzięki temu można wprowadzić relację rodzicielską na wyższy poziom i zacieśnić więzi dzięki wspólnemu stawianiu czoła wyzwaniom. Wciąż dostępne są terminy wypraw w góry, spływów kajakowych czy pontonowych oraz wielu innych atrakcji. Więcej szczegółów na portalu TatoNet.
Obraz polskiej rodziny oczami rodziców, czyli kolejna rozmowa Polskiego Forum Rodziców o raporcie Instytutu Wiedzy o Rodzinie i Społeczeństwie pod tytułem Plusy rodzicielstwa – doświadczenia polskich rodziców. Profesor Michał Michalski rozprawia się ze stereotypami o rodzicielstwie. Pojawienie się dziecka wcale nie wpędza rodzin w biedę, nie staje na drodze kariery zawodowej, a nawet uczy nas nowych kompetencji.
Postanowiliśmy zapytać o to, jak rodzicielstwo wpływa na różne obszary życia rodziców, ich kompetencje, umiejętności. No właśnie, żeby ten obraz jakoś zweryfikować, stwierdzić, czy rzeczywiście to, co często gdzieś do nas dociera z mediów, jest, jest tym, co autentycznie się dzieje w, w rodzicielstwie, czy to jest być może jakiś jednak taki stereotyp, czy pewne tylko właśnie jakaś część rzeczywistości.
Zapytać. Postanowiliśmy zapytać. Tak napisałem. Cała rozmowa z profesorem Michałem Michalskim, ekonomistą, kulturoznawcą, prezesem Iworis na kanale YouTube Polskiego Forum Rodziców. Bardzo dziękujemy wszystkim Państwu, którzy postawili nam wirtualną kawę. To dzięki Wam możemy pracować i tworzyć rodzinne serwisy informacyjne oraz prowadzić portal Polskiego Forum Rodziców. Link do portalu Buy Coffee, na którym można nas wesprzeć, zamieszczamy w opisie. Pomóc nam można też zostawiając polubienie pod filmem, wpisując komentarz i wysyłając link do znajomych, do czego gorąco zachęcamy. W imieniu całego zespołu Rodzinnego Serwisu Informacyjnego dziękuję za uwagę. Hubert Jach, bo rodzina jest zbyt ważna, by o niej nie mówić.